Hej! Jesteśmy na starym cmentarzu. To stary. Podobno, jak mówi legenda, w, na, w tym parku, bo to w ogóle park, są pochowane ciała Niemców z drugiej wojny światowej. Kiedy Niemcy uciekali, to zostawili swoje pro, ciała. Ciała. Dzisiaj sobie pospacerujemy po nim. Zobaczymy, może jakieś nagrobki jeszcze będą z tych czasów. <laughs> To jest, nie boję się, nie wierzę w taką legendę. W ogóle jestem w Czaplinku. Jak widzę. No. No to idziemy. To jest ten. To jest cały park. Jak widać. Kiedy będziemy szli do to opowiadam wam historię. No, dawno, dawno temu. To było jeszcze, kiedy była druga wojna światowa. To... To silni Niemcy tutaj walczyli z Polakami. Niemcy pochowali swoje, swoich przyjaciół, rodziny, żołnierzy tutaj, w tym parku. Było tutaj wiele nagrobków. Tylko Polacy zniszczyli te nagrobki. Nie wiem czemu. O, co to? Oni... Oj, niektórzy mówią, że wisieli jakąś postać, że krew była i to te. Ja nie wierzę w takie bzdury, ale trzeba to sprawdzić. I mieć filmik na, filmik na ety. Jaka droga. Właśnie tutaj coś się pojawia. Nie wiem co. O. Nie wiem co. Ale patrzcie, jaki, jaki to ogromny. Za chwilę pokażę wam coś lepszego. Idziemy właśnie tam. Sobie pospacerujemy. W ogóle tu mam najmikami. Gdyby ktoś nie wiedział. Na ety to kamyk.
No. Sobie chodźmy tam. Będę wam pokazywał. Ciekawe, czy coś zobaczymy. No serio? Trochę ciemno się robi. A ja tutaj nie chcę być. Kamyk. Kto wie, to może ten grób zostało ci po grobie. Nie wiem. Jeżeli chcecie tyle odcinków, takie odcinki, sorry, to dajcie lajka, subika oczywiście. Na razie mam jednego, mam nadzieję, że będzie oglądał. No oczywiście, że byłem tutaj kilka razy. Dajcie chwilę. No. Za chwilę pójdziemy do jednego miejsca fajnego. Piękny, piękny widok tam jest. I plac zabaw. No. Jak na razie nic nie widać. Jeśli chcecie, jest jakiś odcinek, że wywołujemy jakiegoś ducha czy demona. Nie no, ja jeszcze robię. To piszcie w komentarzach. Jest koło mojego domu jakiś stary dom opuszczony. Też jest tam porowany, porobana historia. Opowiem wam teraz. Co to jest? Ja, zdawało mi się pewnie. Była sobie rodzina, tata, mama i brat. I syn. O, ile tu kamyków. Wracając. Tata był poważny, powalony. Bił syna i mamę. Mamę. Mama i syn podpalili ten dom i uciekli. Wiele jest takich historii. Podobnych, niepodobnych.
I muszę uważać to, bo, bo dużo tu samochodów jeździ. Nie wiem, czy nie widać. No, duży ten park jest, dużo ludzi jak na razie. Idziemy tam. Tam miałem piknik szkolny. I zdawało się mi, że coś tam było, ale nie wiem co. Ile to kamyków. No serio, coś to musiało być. To w ogóle wygląda, jakby ktoś tu się chował. Tam. Ale nie wiem kto. Koledzy czy nie. Z kolegą miałem to być, ale on... Ale też nagrywa na ity. Ale nie chcę pokazywać twarzy i głosu. Dlatego nie chcę. Może kiedyś z kolegą tu przyjdę. To jest to. To jest chyba Czaplino. To jezioro. Ostatnio to dużo filmików robię. Chcę rozwijać ten kanał. Ten. Kocham go. O, to chyba krew. Za chwilę. Nie wiem, czy to na pewno krew, ale coś na pewno. Nie, to chyba zameczane jak z farbą. Ale nie wiem. Jak to straszne. O. Całka. Wytyfy. No i o tym mówiłem. Nie wiem, co to. Nie wygląda na nic złego. No i idziemy dalej. O, patrzę na ten widok piękny. Tutaj. Dziwnie się czuję to. O.
Za chwilę pójdziemy tam, bo tam jeszcze nie byłem nawet. Patrz. O, tam jest plac zabaw. Z nim nie ma żadnej historyjki. Jakie piękne. Myślę, że tutaj kiedyś przejść. To jest na serio piękny krajobraz. I tu? W ogóle w mojej szkole to straszy chyba. Ostatnio drzwi znaleźliśmy. Znaleźliśmy. Nie wiemy, czy zamknięte, ale coś tam wali. Wali ciągle. I tam są jakieś okienka. No i patrzymy, jakiś, jakiś, nie wiem jak to nazwać. Jakieś, e, jakaś maszyna. Tam jakiś typo był i słyszał coś do niej. I nie wiem, czy to typo słyszysz? Co mi staje. I tam jakiś typo był. To ty. Uciekliśmy. O, to jest to miejsce, gdzie byłem. Kurwa. Bez kiku. Słyszę to. Nie słyszałem jakieś kroki. Tutaj nikogo nie ma. Chyba na, na kraju. O, no. Może to kaczka. Nie wiem, po co tu przyszłem jest. Ale ten plac zabaw fajny. Normalny. Normalnie to wszystko jest tam ściszone. Patrz. Co gra jakiś okres. Tutaj jest fajnie. Można się chillować. Sorry, że tak niewyraźnie mówię, ale mam watę w wymowie. W ogóle to nie wiem.
To mój kolega też chyba miał dziwną sytuację, bo mówił mi, ale czy to prawda, to nie wiem. Normalnie. Zaraz wrócimy i wam pokażę. Tylko opowiem. No, normalnie. Już był na tej ławce. Czy to... To normalna ławka. Chillował sobie. W szkole był. Z klasą to był. No i chillował sobie. Reszta się bawiła. A tam? I tam sobie poszedł do krawędzi. Ja nie będę tam stał. O, o tam. O tu, gdzie to sarnę. O nie, że tam przy tym patyku. I ktoś go popchnął. Ale nikt nie widział tej osoby. Jezu, jakie chmury. Teraz droga powrotna. To wiatr chyba. Dziwnie tu jest. Co to jest? Oto. Przed ławką. Wygląda jak jakaś kara. Nie wiem co. No, daj sobie. Dobra, jest. Te schody są niestabilne. Nie wiem. O, jest. Patrz na to. O, tam jest. I tam też jest. To jest chyba murek przed wojny. W sumie do tego najpierw. Tam chyba też są schody. O. O. To. Co to jest? Powiedz mi. Eee. Co tam jest? Co to są za córy? Może w nich były pochowane? Nie wiem.
Coraz bardziej się kręciłem, by to. No i tam są schody chyba lepsze. Skręciłem się tam na maksa. Chyba. No, tam to na serio wyglądało, jakby miały być schowane trupy. Dziwne. No i w końcu to przeanalizuję wszystko. Jezu, kto miał niby schodzić? Jezu. Jest. Murek, zwykły murek. Po czym ja wchodzę? A co jeśli to są jakieś podziemia, kakakumpy? Jezu. Kolejne. Ja pierdolę. Ktoś tam chyba jest. I to jest. Ja pierdolę. Sorry za te słowa. Ale coś tam na co chyba jest. Nie wiem. Usłyszałem, że coś w krzakach jest. No poważnie. Kiedy patrzyłem do tej dziury. Aha. To będzie fa- wiem, jaką miniaturkę zrobię. Ale to było porobane. Takie. Ja patrzę to szury, a tu słyszę krzaki. A tam jakiś pan z pieskiem. O, to będzie dobre. To... <laughs> Co ja zrobię? No. Zostaliśmy po drodze.
Znaleźliśmy chyba dowód na to, że była tutaj wojna. Ale nie wiadomo, co tam było. Lubię takie urbexy. Czy to można nazwać urbexem? Nie wiem. Ale już idziemy do starego. Znam to jak własną kieszeń. Kiedy byłem mały, to tu chodziłem. Ja tu nigdy nie przyjdę w nocą. Absolutnie. Tam jest moja szkoła. A to nigdy nie było. Trzy słupy. Ciekawe. O Jezu. O, gołąb. Nie wiem, czy było widać. Dobra. Ale to jest O P miejsce na jakąś ka-, na, kn-, na jakąś kryjówkę. Chcemy stracić, straszyć ruchów jakichś. <laughs> Jezu. Nie wiem, co to było. Jakie ci trzeci się bawią? Kur... Co jest? Kolejna. Jakby prowadziła. Dobra, ale to będzie w następnym odcinku. Na razie. Idziemy. Ale to na czym wygląda? My idziemy tam. To to pewnie jakaś szafka jest. Dziwne. No twarzy to nie pokażę. Jeszcze. Ale głos mój macie. O Jezu. Wywaliłem się prawie.
Normalnie to kolega miał tutaj przyjść i opowiadać, a ja nagrywać. Ale nie wiem. Ale no, jak widać, nie ma. Nie ma. Tak bym powiedział. Może ściągnąć czapkę. O. Czytałem gdzieś, raczej usłyszałem, kiedy jest gromowisko takich, jak one miały, tych ptaków. Wytyfy. Wytyfy. Opona. W następnym odcinku. To normalnie oni opłakują śmierć jakiegoś ptaka. Ale nie wiem, czy to prawda, napiszcie w komentarzach. No i nie zapomnijcie o łapce w górze. I sobie. Powtarzam się chyba. Ale te córy były wytyfy. Ja nie wiem, co, co jest. Może kiedyś spróbujemy wywalić te bloki i zobaczyć, co tam jest. Ale za słaby jestem na to. Potrzebowałbym kogoś do pomocy. Czapkę zepsułem. Weźmiemy ten, to szybciej. Ale piękne te kwiatki. Rano przepraszam to szkło. Co to jest? Powiem wam, to jest O P, ta miejscówka. Tam jest widać netto. Jesteśmy w cywilizacji. O jest. Krzyż. X. Chyba.
Jezu. Coś chyba nie chce mnie tu. Chyba wyciszę. Ile tutaj gniazd. O cholera. Nie wiem, co to jest. Tam se usiądźmy i porozmawiajmy. Pierwszy raz opowiem. O! Zapata się. Co to jest pułapka? E. To pułapka normalnie. Tak, se zapatam. Żegnamy. Do, do zobaczenia. E. No cóż. Jesteśmy. O. Nagrywa się? Aha, to myślę, że tak. No to jesteśmy w parku. Przeanalizujmy. To ja. Przeanalizujmy, co się odwaliło to. Po pierwsze. O Jezu. Nie wiem, co to było. Szliśmy sobie tu wiele kamyków i były jakieś wielkie kamienie, które chowały do dziury. Tam w ogóle nie wiem, co jest. Na filmiku zobaczę, bo nie widać. Tak, tak normalnie. To było wytyfy. Ale od początku. Jest historia, że tutaj kiedy była wojna z Polakami, to oni, to Niemcy uciekali i pochowali swoich typa. No i chyba tam, gdzie byliśmy, to pochowali. Nie wiem, bardzo dużo lat minęło, więc może one zniknęły, zjedli robaki je. Ale wy, Jeśli, jeśli te dziury są naprawdę, to są naprawdę, tam chowali je, to wy to no i tak. No i teraz, jakie to było wytyfy. Ale, ale pięknie tutaj. No może nie o tej porze roku, ale wiosną pięknie. No, ptaszki, no. Trzymajcie się, nie zapomnijcie o lajku i subiku. Ja idę tutaj odpocząć i zmontować film. Elo!